Witaj w Przeklętej Wiosce, miejscu pełnym tajemnic. Dzisiaj przyszedł czas na kolejną dawkę paranormalnych i niewyjaśnionych historii od widzów. Kilka miesięcy temu przedstawiałem opowieść Alicji, która postanowiła podesłać mi kilka kolejnych wydarzeń, z jakimi miała styczność w swoim życiu. Zapraszam do słuchania. Historia numer jeden. To wydarzyło się po śmierci mojej teściowej. Mieszkałam daleko i nie mogłam uczestniczyć w ostatnim pożegnaniu. Wieczorem po pogrzebie pisałam z synową, pytałam o ceremonię i w tym momencie z impetem otworzyły się drzwi balkonowe. Nie było przeciągu, nie było nawet wiatru. Był wtedy u mnie mój syn, jednak nie wiedział, z kim i o czym piszę. Kiedy otworzyły się drzwi, powiedział od razu: babcia przyszła. Drzwi nie były zamknięte na klamkę i w zasadzie można by było sobie wytłumaczyć, że to rzeczywiście przeciąg, ale na zewnątrz było spokojnie, żadnych podmuchów wiatru. Napisałam to od razu do mojej synowej, a ta właściwie w tym samym momencie wysłała do mnie wiadomość, że ktoś ją chwycił za ramię, jak określiła, że aż zabolało. Dzieli nas tysiąc kilometrów. Dziwne, ale raczej nic nie dzieje się bez przyczyny. Historia numer dwa. Siedziałam wtedy w fotelu i oglądałam film. W pewnym momencie otworzyły się z impetem drzwi od balkonu. Przestraszyłam się. Co prawda nie były zamknięte na klamkę, ale nie było też przeciągu czy wiatru na zewnątrz. W tym momencie usłyszałam sygnał w telefonie. Przyszła wiadomość. Zanim ją odczytałam, wstałam i zamknęłam drzwi. Dopiero potem chwyciłam za telefon. Okazało się, że przyjaciółka do mnie napisała, że powiesił się jej mąż. Historia numer trzy. Mój syn miał wtedy szesnaście lat. Wszedł do łazienki, żeby wziąć prysznic. Po minucie wyskoczył z niej jak oparzony i powiedział, że był już w wannie i popatrzył w róg pomieszczenia i że stała tam postać w kapturze, która miała zasłoniętą twarz. Był przerażony. Nie chciał wejść ponownie się umyć. Musiałam wejść razem z nim, siedziałam obrócona. W momencie, kiedy był już w wannie i odkręcił wodę, strzeliły bezpieczniki. Zgasło światło. Znów wyskoczył jak oparzony i wtedy zdaliśmy sobie sprawę, że gdyby nie zabezpieczenia, mógł zostać porażony prądem, bo woda była z podgrzewacza. Włączyliśmy bezpieczniki i chciałam sprawdzić, czy znów będzie to samo. Weszłam do łazienki, światło było zgaszone. Długim plastikowym kijem podniosłam do góry rączkę od kranu i w tym momencie zapaliło się światło. Ponownie zamknęłam wodę i światło zgasło. Lecąca z kranu woda, obojętnie czy zimna, czy ciepła, powodowała, że światło się zapalało. Cały czas zadaję sobie pytanie, czy ta czarna postać, którą zobaczył syn, przyszła po niego, czy to była śmierć, czy tylko ostrzeżenie. Panowie, którzy przyszli naprawić usterkę, powiedzieli, że nigdy wcześniej się z czymś takim nie spotkali, że zabezpieczenia nie powinny do podobnej sytuacji dopuścić i syn mógł zginąć. Do dziś jestem tym przerażona.
Historia numer cztery. To były lata sześćdziesiąte. Wieś rządziła się wtedy swoimi prawami. W wielu domach mieszkały osoby, które leczyły ziołami. O kilku osobach mówiło się, że mają złe oczy i wtedy odczyniało się uroki. A gromnica była zapalana w każdym domu tuż przed burzą. Najbardziej jednak w pamięci został mi starszy pan, którego żona i córka wyrzuciły z domu i mieszkał w pomieszczeniu obok stajni. Kochał zwierzęta, oporządzał je, a rodzina nie chciała, żeby, jak mówili, wchodził śmierdzący oborą do domu. Któregoś dnia wraz z mamą szłyśmy na pole. Przed nami ten dziadziuś z krowami szedł na pastwisko. Pogoda niepewna, czarne chmury, duszno. Wszystko wskazywało, że zaraz będzie burza. W pewnym momencie ten pan zatrzymał krowy, obrócił się w naszą stronę i krzyknął do mamy. Ty, Józiu, stój! Zatrzymałyśmy się, a on uklęknął na ziemi i wyciągnął ręce przed siebie. Wykonywał ruchy, jakby ją rozganiał na boki. Trwało to chwilę, po czym wstał i powiedział do nas: już możecie iść. No i nie było burzy. Chmury rozeszły się, a my spokojnie dotarłyśmy na pole. Bardzo to wtedy przeżyłam. Zastanawiałam się, jak on to zrobił, że odprawił burzę. Teraz ja, już dorosła osoba, mieszkałam z rodziną w leśniczówce. Dookoła las. Do najbliższego domu kilometr i przyszła nawałnica, grzmoty, pioruny i my siedzący w kuchni przy stole. Nagle potężne wyładowanie. Żarówka oderwała się wtedy z żyrantola i spadając wciąż się świeciła. Dzwonek, który nigdy nie był podłączony do prądu, zaczął dzwonić, a z metalowego ogrodzenia wokół domu zaczęły się sypać iskry. I to był moment, kiedy zaczęłam potwornie bać się burzy. Wtedy myślałam intensywnie o człowieku, który przed laty zaczarował burzę. Kiedy przyszła następna, ogromnie spanikowana zrobiłam tak jak ten pan. Co więcej, zapaliłam też gromnicę, bo tak się robiło u nas w domu, odkąd pamiętam. Wyciągnęłam ręce w kierunku, z którego nadchodziła i skupiłam się tak mocno, że minęła chwila i zaczęła się oddalać. Przypadek? Może tak. Następna burza. Po upalnych dniach suszy, wyczekiwany przez wszystkich deszcz, a ja panicznie bałam się i przestraszona myślałam tylko o tym, żeby burza do nas nie dotarła. Niestety była już tuż, tuż. Moje dzieci, już wtedy nastoletnie, wyglądały przez okna na kurze domu w oczekiwaniu na ochłodzenie. Ja, niewiele myśląc, zapaliłam gromnicę, wyszłam przed dom i skierowałam ręce w kierunku burzy. Nie doszła. Chwilę potem zerwał się wiatr i zmieniła kierunek. To tylko kilka z wielu podobnych historii, których w moim życiu przydarzyło się wiele. Jedno wiem na pewno, zawdzięczam to temu starszemu człowiekowi, dzięki któremu mam to coś.